Witam Was w serii pogadanek z samochodu. W tle będą leciały przebitki z mojego treningu nóg, a dzisiaj pogadamy sobie właśnie o treningu nóg i o tym, czy przysiady naprawdę zwiększają poziom testosteronu, czy ciężkie, wielostawowe ćwiczenia są w stanie nasz poziom testosteronu podnieść. A takie pytanie sobie zadałem, bo zauważyłem, już ćwiczę na siłowni parę lat, na takiej publicznej, to jest taka mniejsza siłownia, no i widzę tam bardzo dużo ludzi, którzy chodzą już od lat, widzę, jak oni trenują. No i chyba każdy z Was zauważył kiedyś, że są osoby, które przychodzą na siłownię i w kółko robią tylko trening góry, albo robią wyciskania. No to najczęściej akurat są tacy młodsi ludzie i przychodzą grupką, robią tylko wyciskania, robią tylko klatkę, plecy i biceps i nie trenują nóg. I to nie tylko ci nowi, ci młodzi ludzie, którzy chcą tam zmienić, chcą zacząć trenować, ale tak samo starsi, bo widzę chłopów, którzy ewidentnie górę już mają zrobioną, widać, że trenują już parę lat, a nóżki jak patyczki i nie widzę, żeby oni w ogóle te nogi robili. I teraz o co chodzi i w czym jest problem? Problem jest w tym, że nie trenując nóg, można to porównać do tego, jakbyś stawiał dom bez fundamentów. Ten dom nie ma szans postać długo i będzie on raczej narażony na to, że się prędzej czy później zawali. Tak samo jest z naszym ciałem, z naszą sylwetką. Jeżeli nie będziemy trenowali nóg, nie będziemy robili solidnych fundamentów, nie będziemy robili ciężkich treningów nóg, przysiadów, nie będziemy zwiększali siły w naszych nogach, w dolnej partii, w ogóle w całych naszych mięśniach, jeżeli nie będziemy się równo rozwijać harmonijnie, to jest szansa, że w końcu coś puści. Już pominę aspekty takie, że sylwetka wiadomo jak wygląda. Jeżeli masz górę dużą, a nogi jak u bociana, no wygląda to komicznie, więc no nie róbmy tak, trenujmy te nogi. W nogach jest ponad połowa naszej masy mięśniowej, więc jeżeli my nie trenujemy nóg, no to pozbawiamy się znacznej ilości masy mięśniowej. W dodatku takie ćwiczenia jak przysiad, martwy ciąg czy inne ciężkie wielostawowe ćwiczenia nie budują nam tylko masy mięśniowej w samych nogach. Na przykład przysiad nie buduje ci tylko masy mięśniowej w czwórkach. Przysiad to jest globalne ćwiczenie, ono wzmacnia też nasze mięśnie core, wzmacnia nasze stabilizatory, pośladek. To jest naprawdę bardzo dużo benefitów z tego, żeby te nogi trenować i żeby ten fundament mieć jak najlepszy. Czy przysiad może zwiększyć nasz poziom testosteronu? No może, bo po treningu, kiedy daliśmy bodziec, kiedy nasze mięśnie są zmęczone, organizm jest wyczerpany, organizm podbija różne hormony po to, żeby pomóc nam się zregenerować. W tym podbija nam poziom testosteronu. Więc jeżeli ćwiczymy ciężko te nogi i naprawdę robimy to regularnie, no to jest szansa, że ten poziom testosteronu nam wskoczy na większy trochę pułap. No nie mówię tutaj o osobach, które mają bardzo nisko teścia lub są otyłe lub z jakichś innych powodów i myślą, że nagle przysiady im tam podbiją teścia do normalnej granicy.
Ale jeżeli jesteś zdrowy i trenujesz, no to głupotą jest pozbawiać się tego dodatkowego benefitu testosteronu, który idzie do nas z treningu nóg, z ciężkich ćwiczeń. Jeżeli trenujemy przysiady na przykład, no przysiady, uczepiłem się tych przysiadów, ale jeżeli trenujemy nogi 2 razy w tygodniu, to znaczy, że 2 razy w tygodniu nasz poziom testosteronu jest podbijany do góry. To oznacza, że przez większość czasu mamy tego teścia wyżej, bo nasz organizm próbuje zwalczyć to, co my zrobiliśmy, próbuje się zregenerować, więc poziom tego testosteronu jest wyżej. Jeżeli trenujemy te nogi regularnie, no to mamy benefity z tego, że przez cały ten czas nasz poziom testosteronu jest wyżej, nie? Więc warto ćwiczyć te nogi i nie warto brać przykładu z tych ludzi, którzy mówią, że najlepszy dzień nóg to kiedy robisz wyciskanie, czy jakieś takie rzeczy. Trenujmy te nogi, no bo naprawdę jak widzę większość tych ludzi na siłowni, zwłaszcza młodych, jeżeli jesteś młody, to też mówię to do ciebie, zrób te przysiady, zrób ten martwy ciąg, nie bój się o technikę, jak nie wiesz, jak to zrobić, popatrz w internecie, popytaj się ludzi na siłowni, ludzie są pomocni na siłowni, nie bójcie się tego robić i nie chodźcie tylko na płaską i nie wyciskajcie w kółko, bo naprawdę to jest fajne, ja rozumiem, spoko, zajawka, każdy to przychodził, ale musimy tą sylwetkę jednak budować równomiernie i trening nóg jest jak najbardziej wskazany, trzeba trenować nogi. To jest tak duża grupa mięśniowa, jeżeli chodzi o nogi, że no jak można ją pomijać? No klaty trenujesz, nie wiem, 3 razy w tygodniu, a nóg nie zrobisz chociaż raz w tygodniu. Raz w tygodniu już wystarczy, żeby mieć jakiekolwiek benefity, zwiększać tą siłę, więc no jeżeli nie chcesz już tych nóg trenować, to przebolej to, zrób raz chociaż w tygodniu, a zobaczysz, że efekty są o niebo lepsze. Jeszcze tak wtrącając na chwilę, dalibyście znać w komentarzu, czy podoba Wam się taki format gadany z samochodu, gdzie będę wypowiadał się na różne tematy związane z siłownią, z dietą i w ogóle z całym takim tematem, powiedzmy, fitnessowym. I jakie tematy mogę poruszyć? Byście napisali mi w komentarzu, czy jest coś, czego chcecie się dowiedzieć. Będę bardzo wdzięczny. A co do treningu nóg, to strasznie też denerwuje mnie to, że pomijane są takie partie, szczególnie przez mężczyzn, no bo kobiety to głównie trenują nogi, a ciężko ich namówić na trening góry, a u facetów wiadomo jest na odwrót. Denerwuje mnie to, że nie trenują pośladków, że mężczyźni nie trenują pośladków, mężczyźni nie trenują przywodzicieli, odwodzicieli, a to wszystko to są grupy mięśniowe nóg, więc jeżeli tylko trenujesz czwórki, no dobra, no w przysiadach wiadomo, te mięśnie pracują, ale wrzucić jedno ćwiczenie na tę partię to naprawdę nie jest dużo, a benefity, jakie mamy z tego, są tego warte. No jeżeli nie trenujesz przywodzicieli, odwodzicieli, no to masz gorszą stabilizację, tak? W przysiadach ważna jest stabilizacja. Będziesz miał słabą stabilizację, zepniesz się, bo będziesz robił tylko przysiady, pójdziesz kopnąć z dzieckiem czy z kolegami piłkę, no i zaraz coś ci pójdzie, coś zerwiesz, nie? Więc naprawdę trenujcie te grupy mięśniowe nóg, które są zapomniane, a jeżeli naprawdę chcecie zbudować sylwetkę, chcecie budować sylwetkę, interesuje Was to, To trenujcie te nogi, bo to jest część sylwetki. Fundament, pamiętajcie, fundament. Nogi to jest fundament, ciężkie ćwiczenia to są fundamenty. Także dajcie znać w komentarzu, na jaki temat mam się wypowiedzieć. Tutaj masz film odnośnie patologicznego postrzegania naturalnej sylwetki. Obejrzyj. Dzięki, zostaw suba i mam nadzieję, że napiszesz mi w komentarzu, co następnego mam nagrać, o czym mam się wypowiedzieć. Dzięki i siemano.